After five years on the East Coast, it was time to go home.
What's up? Carl is Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
This mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hand. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
It's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah, oh, my bad.
<laughs> Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Well, what do we got here?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not ten minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, it's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers.
<laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl. You don't bang.
This is car fifty-eight.
See you around like a donut, Carl.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in five years, but the Ballas won't give a shit.
Rany Julek. Słuchajcie. Masakra po prostu. Wszystko, co miałem, mi się usunęło i musimy zaczynać grę od nowa. To znaczy, tym razem mam zamiar to zrobić jako trylogię. Będę przechodził misje i takie tam. Na mapie już, wi- już widzę dom. Chwilę. Dlaczego jak jechałem w tą stronę, to mi mapka migała?
Watch it!
Yeah, okay.
Dobrze. Zobaczmy, tutaj jest jakiś dom. dziesięć tysięcy. Tylko jak ja mam dziesięć tysięcy zarobić? Aha! Ja mam na początek dziesięć tysięcy. Z tego co widzę, mamy już jakiś dom. Dobrze, może być. Ruszajmy. Mm, zatem poszukać jakiejś misji. Co to jest ten C J? C J. Aha, C J. Carl coś tam. Dobra. Carl Sweet czy coś takiego. Dobra, jedziemy tam. Dobra, ale nie ryj się tak, durny kolesiu. Wygląda na to, że na rowerze możemy jechać tylko po chodniku, bo oni się tak strasznie ryją.
Dobra. Zaraz powinniśmy być w tym samym C J-u.
Grove Street. Home.
O!
At least it was before I fucked everything up.
O! Literka I, to znaczy informacja. Zaraz się przekonam. Dobrze. Zacznijmy tak, jakbyśmy w tą grę nie grali. Zobaczmy, tu mamy jakąś misję.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it! Quit it! Mom's in here. Mom, they're up to something.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill!
C J. Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
I miss you these five years, man. Real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
Hey, she was my mama too.
Not for the past five years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going?
What? Get out my face. I'm going to see Cece.
The hell you are, girl. You ain't messing with the S H. You know we beat this. Ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love him, and what the fuck are you?
At least I got principle.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him.
Girl, don't tell me shit, bitch.
As long as he treat her right, disrespect you, and he did.
How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Fuck you, sweet.
Oh, shit. Here we go again.
This shit's real fucked up. Everything.
What you mean?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you one thing, man. Tony's buried over there. Little devil over there. It's big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, motherfucker, my car!
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that. Follow my lead.
Dobra, jedziemy. Scen... No kurczę, blade gościu, no nie dacie mi przejechać, co za debile. Co za debil, nie da mi przejechać, słuchajcie. Scenka była w miarę długa. Jedziemy tam, gdzie mamy jechać, czyli za nim. Za tym z niebieską strzałką. What the fuck?
Take you back some, huh, C J? Yeah.
Jadę za moimi ziomalami. Słuchajcie, to jest chyba jedyna y, misja, którą nagrywam. Resztę misji będę sobie chyba robił sam. O! Cholera jasna. Przecież oni mnie zastrzelą do cholery jasnej.
What the fuck?
Things has changed.
Shit, a Ballas car's onto us. Split up.
Keep up, motherfucker.
Fajne są te misje. Fajne są te misje w G T A. A ja żadnej do tej pory nie robiłem. I dlatego mi się ta gra zaczynała nudzić, bo ja żadnej misji nigdy nie robiłem.
You just a liability, C J.
Teraz muszę być ostrożny, bo muszę jechać dosłownie za nim.
Oh. Slide me the bottle back over here, man.
To teraz już na pewno będę za nim. Jak się szybko nie zorientuję, gdzie on jest, to przegram misję. No i już nie wiem, gdzie on jest. Ale słuchajcie, ten...
Wonder where is over
Aha, to oni tam pojechali.
This is go
Dobra, kumam. To jedziemy tam na dół za nimi. Tędy trzeba za nimi jechać. Jedziemy, jedziemy, szybko, szybko, prędko. Pędem, to nie jest pierdu pierdu, to jest masakrycznie ważna gra, słuchajcie. To nie jest pierdu pierdu. O nie, strzelają do mnie. No wal się, kościół, kurde.
Yeah, damn it.
Teraz nagrywam, zaraz mi powiesz. No właśnie. Słuchajcie, ja tu z babcią rozmawiam. To rób, rób, dobra? No nie, jak oni mnie doganiają tym autem durnym? Niech to szlag. Dobra, teraz mam pełne życie, bo się odnowiłem. To mogę za nimi jechać. Co ja mam zrobić, żeby dojechać Tak! Jest. Aha, bo my z nimi mieliśmy do domu tu dojechać, rozumiem.
Why you bother coming back? I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Czyli, że wcale nie musiałem kupować tamtego domu za moje startowe dziesięć tysięcy, bo tutaj mam swój dom startowy. O rany. Okej. Obejrzę moje mieszkanko. Uuu, czyżbym miał garaż? Tak jest. A jakie jest moje mieszkanie? O ja! Ja nie mogę, ale mieszkanie. I to jest mój dom? Ja ci kręcę. A co jest na górze? Co jest na górze? Muszę sprawdzić, co jest na górze. Ale świetny dom. O rany. Ale super. Dobrze, zapiszę sobie. A wiecie co? Tu. Nie chcę tamtego super bogatego świata, jak mogę. Nie chcę tamtego super bogatego świata, jeżeli...
Graj, bo w domu nie będziesz grał.
No właśnie, właśnie. Yy, ej, tu przed chwilą była misja. Czemu jej tu nie ma?
Telefon dzwoni.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, Ballas and Vagos are taking over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
Dobra, robimy następną misję.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Na plażę? Ho, ho, ho! O. Mam go zawieźć na plażę. Okej.
Hey, Reese still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Dobrze, mam go zawieźć na plażę, więc jedziemy na plażę.
He popped his one run years ago. The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I get cut up.
Te misje są super fajne, słuchajcie.
Whatever. You got five minutes?
Czemu ja ich wcześniej nie robiłem?
I'll be cutting you like a D J. So when you running off again?
Ej, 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 ale jak ja mu zepsuję samochód, to
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
będę miał kłopoty.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still busted.
Radio X.
Yeah, okay, thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
No. Nie, wiecie co, ja wyłączę radio. I co, ja mam do tego sklepu teraz tu wejść?
Sit down, C J.
Dobra.
You want it hip or fly?
Aha, i tu mogę sobie zrobić fryzurę.
Tell Big Smoke he needs a cut.
Hej. Ale co, ja mam sobie zmienić fryzurę, czy co?
Make yourself comfortable, son.
Dobrze.
If you want some new fangled
Załóżmy, że chcę to coś, co jest na dole.
Man, I'm good.
What the hell, co on mi zrobił? O!
Your moms would be proud.
Zobaczę, jakie są inne fryzury. Może znajdę coś ciekawego i interesującego. Nie podoba mi się takie.
I think Beverly would have approved.
Hmm, muszę znaleźć jakąś w miarę dobrą fryzurę.
There we go, huh?
Afrobert. Afrobert. Zobaczmy. O!
Look at you all grown up and shit.
Dobra, teraz zobaczmy to.
The dad used to get a cut job.
Nie, taki Karol mi się nie podoba. A co to jest cesar? Aha. Afro. Samo afro, bez brody. Hej, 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 hej! Ale co mi... Nie! Coś mi...
Nice to have you back, son.
Coś mi zrobił! Ja nie chcę brody! Co za durny dziad.
You know something? I take it back. Old Reece still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Aha, bo my te wszystkie budynki będziemy misjami odblokowywać.
You know where you at, fool.
Ej! Dobra. Czyli mówią, że mam być trochę grubszy. Okej, mam sobie zrobić Karla. O, będę tu przychodził często.
Come on, just pick something.
Będę się stał gruby, ale...
Hm, będę tu kupował często rzeczy.
Pure lemon cheese and fat, sir. Have a well-stacked day. Watch it, it's hot.
Hej, hej, hej. O! Zobaczmy, co nam mogą dać. Pizza! Poproszę o pizzę.
Nice and cheesy does it.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight Buster. Oh, shit, run!
Ech, na razie cześć, bo kończy mi się miejsce. Pa.